dwudziestego siódmego lutego zapraszamy w ramach Śród Literackich na spotkanie z poetką, absolwentką socjologii i pedagogiki Wydziału Nauk Humanistycznych S G G W w Warszawie, autorka wielu publikacji naukowych i popularno-naukowych dotyczących pamięci kulturowej i społecznej, historii oświaty, wychowania, edukacji regionalnej. Pisze doktorat z zakresu historii oświaty, a debiutowała tomem wierszy i to będzie głównym, że tak powiem, elementem naszego spotkania, tomem poezji Traktat Życia. Jak już powiedziałem, jej zainteresowania kierowane są w stronę historii, pamięci indywidualnej, zbiorowej, historii szkolnictwa, oświaty, regionu, no, czyli wszechstronnie, że tak powiem, młoda osoba, a wszechstronne zainteresowania. I myślę, że będzie o czym porozmawiać na tym podczas tegoż wieczoru jeszcze styczniowego. Serdecznie Państwa na to spotkanie zapraszam, a spotkanie poprowadzi profesor Teresa Zaniewska.